Dzień dobry, moi mili. Wiemy już, że Smolder to najnowszy bohater do League of Legends. Bohater potwór. Na początku wielu graczom nie przypadł do gustu jego wygląd, a szczególnie ludzka twarz, która po prostu do bohatera nie pasowała. Stąd Rioterzy bardzo szybko zapowiedzieli zmiany w tym temacie, co swoją drogą było jedną z szybszych, jeżeli nie najszybszą reakcją ze strony Riot Games. Nasz smoczek mógł wyglądać inaczej. I mógł wyglądać o wiele, wiele gorzej. W dzisiejszym materiale przejdziemy przez niuanse projektowania tej postaci i ciekawostki, które uchylili nam deweloperzy. Zapraszam. Partnerem kanału jest Instant Gaming, sklep z grami na wiele platform. Znajdziemy tutaj zarówno gorące nowości, jak i gry, w które zagrywaliśmy się przed laty. Do tego karty podarunkowe, doładowania i prezenty, a przede wszystkim masa promocji. Link oczywiście w opisie. Jak wiemy, Smolder jest nowym AD carry, który w swoim koncepcie jest dość prosty. Nie jest to przypadkowe, projektanci z Riotu chcieli nieco ubarwić pulę strzelców, tak jak kiedyś chciano ubarwić supporty. Choć nieco na odwrotnej zasadzie do puli supportów dodano kiedyś morderczego Pyke'a, tak chciano ubarwić mrocznych czy poważnych AD carry takich jak Aphelios, Ashka, Draven, Jhin, Kai'Sa, Kalista czy Lucian czymś słodkim i pociesznym. Do tego wiemy, że bohater ma być stosunkowo łatwy i nie ma mieć takich zaawansowanych mechanik jak Zeri czy Aphelios. Natomiast projektanci z Riot Games zaczęli zastanawiać się, jak to smoczek mógłby wyglądać. Ponieważ podobno w Riocie jest, nie wiem, czy wielki koszyk, czy jakaś wielka szafa, czy cały pokój wypełniony pomysłami na słodkie postacie. Ciekawe, czy tyle samo pomysłów jest na potwory. No ale obrano stronę słodkiego i małego smoczka. I szczerze mówiąc, to bardzo dobrze, bo Smolder mógł okazać się istną katastrofą. Cóż, pomysły były różne, większość z nich była słodka i bardzo nie odstawała od finalnej wersji. Pierwszy koncept przedstawiał bardziej uśmiechniętego smoczka chodzącego po ziemi z wielkimi w stosunku do jego głowy rogami. Drugi koncept przedstawiał bardziej nieśmiałą bestyjkę z czymś w rodzaju smoczej korony, a ta u Smoldera była bardzo ważna. Przy jego projektowaniu sporo uwagi poświęcono na górną część jego głowy, by w jakiś sposób zaakcentować jego pochodzenie. Trzeci zamysł to już w ogóle słodkość ponad miarę. Mam wrażenie, że chciano tutaj połączyć ręce Shyvany z koroną i dać postaci jak największe oczy i przyznaję się, że cieszę się, że w tą stronę to nie poszło, bo Smolder byłby po prostu aż słodki do przesady. Czwarty pomysł polegał bardziej na psotnym smoczku, a piąty przedstawiał, mam wrażenie, bardziej małego smoczka z azjatyckich mitologii, gdzie te często są takimi ala długimi jeszczurami. Każdy z tych pomysłów jest na pewno ciekawy. Co interesujące, ten ostatni najbardziej spodobał się projektantom, ale sprawiał wrażenie mało sympatycznego, stąd mam wrażenie, że poszli w takie połączenie konceptu numer 1 i konceptu ostatniego. Natomiast jest jeszcze jeden pomysł, który delikatnie rzecz ujmując,
Nie mam zielonego pojęcia, skąd się wziął.
jednym z pomysłów na zrobienie Smoldera był bardziej nie smok, a lewitujący kot o sporej tuszy, o niezbyt miłym wyrazie twarzy. Oczywiście pytanie brzmi, skąd ten kot się w ogóle wziął w tym projekcie? Jeżeli to byłby Smolder, to mam wrażenie, że byłaby to istna katastrofa. Nie wyobrażam sobie reakcji społeczności, jakby zrobiono duo partnera dla Yuumi. Więc kochani, tak. W Riocie jest gdzieś pomysł, żeby zrobić drugą Yuumi. No to zróbcie z tą informacją, co chcecie. Gdy już obrano kierunek, Smolder zaczął przypominać dumnego, aczkolwiek zadziornego smoczka, którego znamy, specjalnie przygotowano go tak, by różnił się od Nunu i Milio. I tutaj dochodzimy do pewnej ciekawej rzeczy. Projektanci zaczęli się zastanawiać, skąd w ogóle smoczek mógłby pochodzić, z jakiego regionu i w ogóle jakim typem smoka powinien być. A jeżeli oglądaliście materiał o smokach w kanonie League of Legends, to wiecie, że wybór był całkiem obszerny. Co nikogo tutaj nie powinno zaskoczyć, Riot Games od, nie wiem, kilku lat raczej nie bardzo chce wykorzystywać rzeczy, które już w kanonie zostały przedstawione i kombinuje często z różnym skutkiem. Nie inaczej jest w przypadku Smoldera, bo jak sami projektanci mówią, pomimo jego pochodzenia nie ma innego małego smoczka. Wracając do jego pochodzenia i typu smoka, no nie mógł być przecież smokiem żywiołów, no bo mały smoczek, który w grze zabijałby swoich pobratymców, no byłoby to co najmniej dziwne. W sensie, no okej, nie patrzmy na gameplay przez pryzmat lore, no bo tutaj wiemy, że Draven może przecież pokonać Aatroxa. Ale po tym wniosku, że Smolder nie może być smokiem żywiołów, uznano, że warto pójść w stronę tajemniczego Kamaworu. O tym regionie wyjątkowo dużo nie wiemy, a jest to oczywiście ojczyzna Viego, Kalisty czy Hecarima, a tym bardziej dużo mniej wiemy o smokach z tamtejszych stron. Stąd przyznaję, że kierunek, jaki tutaj obrano, czyli finalnie kamaworskie smoki, bardzo mi się podoba. I tutaj mamy bardzo ważny cytat. Na szczęście dla zespołu do spraw bohaterów, oczywiście w League of Legends, to w Legends of Runeterra istniało już gotowe źródło inspiracji. Zatem tak. Mamy oficjalnie powiedziane, że zespół, który robi bohaterów do LoLa, patrzy też na tych bohaterów z Legends of Runeterra. Tylko jak tu teraz nakierować ich wzrok, żeby patrzyli tam, gdzie bym chciał? Natomiast, co wręcz intrygujące, projektanci spojrzeli na zrujnowanego kamaworskiego smoka z karcianki i zaczęli się zastanawiać, jak mogłaby wyglądać młodsza wersja sprzed zrujnowania i do tego młodsza, słodka wersja. No i wyszedł Smolder. O, Chciałbym zmienić swoją odpowiedź sprzed momentu. Natomiast małe detale w jego projektowaniu mocno przykuły moją uwagę. Pamiętacie, jak wspominałem w poprzednim filmie o bohaterze, że znalazł go chłopak, który stał się jego przyjacielem? Choć na ten moment nie znamy jeszcze pełnego lore Smoldera i oczywiście powstanie odnośnie tego bohatera oddzielny materiał z serii Kim jest, tak wiemy już, że chłopak, który go znalazł, nazywa się Marinos i nauczył smoczka mówić. Zresztą to on nadał mu imię Smolder. Przyznaję się, że nie pamiętam gdzie, chyba w komentarzu na YouTubie ktoś mnie pytał, czy wiadomo, jak to jest, że Smolder w ogóle potrafi mówić. Także mamy odpowiedź. Marinos go nauczył. Ponadto, jako że smoczek pochodzi od królewskiego rodu smoków, gdy chodzi, swoje skrzydła układa, jakby były królewską peleryną. I to, przyznaję, jest świetny detal. Ponadto żaden dziedzic wielkiego smoczego rodu, tym bardziej takich potężnych smoków, no nikt nie nazwałby tego dziedzica Smolderem, no nie oszukujmy się. I wiemy, że jego pełne imię to Gigantareno Rex Lespes Oferentis. Gigantareno najprawdopodobniej dlatego, że urośnie duży i silny. Kolejnym świetnym easter eggiem jest stworzenie wyglądu jego Q. Jak wiemy, Smolder w grze uczy się korzystać ze swoich smoczych umiejętności i gameplayowo jest to zaprezentowane zdobywaniem kolejnych staków i kolejnych progów jego Q. I razem z tym rozwojem jego zionięcie na Q zaczyna coraz bardziej upodabniać się do zionięcia jego mamy. Co więcej, co też jest ciekawe, jego mamy w ogóle gameplayowo nie miało być. Projektanci rozważali temat dość szeroko i stwierdzili, że graczom może wydawać się dość dziwne, że Smolder ma zażyłą relację z mamą, a jednak tej w ogóle nie ma gameplayowo. Stąd dodano jej ingerencję na Summoner's Rifcie, choć nigdy jej nie widać, tak możemy zauważyć jej cień i to ona czuwa nad Smolderem i smoczek, gdy jej potrzebuje, krzycząc mamo, czy my gameplayowo klikając R-kę, mama przybędzie i będzie atakować przeciwników i leczyć Smoldera. Co też jest interesujące, wydaje się to być oczywistym i świetnym pomysłem, natomiast tą R-kę dodano w dość późnej fazie projektowania. Natomiast jeżeli jesteście fanami tworzenia dźwięków albo słodkich psów, ja wiem, że to połączenie może się wydać na początku dziwne, ale jeżeli takie osoby się tutaj znajdą, to mam dla was fajną ciekawostkę. Jest to na pewno jedna z najsłodszych ciekawostek odnośnie postaci League Legendowych, na jaką natrafiłem od oj bardzo dawna. Riot Kidan, osoba z Riotu przygotowująca dźwięki dla Smoldera, wzięła swoją pracę dość mocno do serducha. Odgłosy smoczka i jego mamy stworzono z wykorzystaniem odgłosów zwierząt takich jak tygrysy, jastrzębie, bizony, krokodyle, węże, mangusty czy psy. I na podstawowych atakach Smoldera i na jego podlatywaniu na E można usłyszeć szczekanie Hagena, psa Riot King Cobry, a chociażby na W Simby, psa rodziny żony Riot Kidana. Nawet dane nam było zobaczyć, jak wyglądał proces nagrywania. I jest to po prostu przeurocze. Simba w pracy.
Tym słodkim akcentem rozpoczynamy odliczanie do jutrzejszego dnia i do powrotu Ligi Legend na te prawidłowe, dobre tory. I mam nadzieję, że będę w stanie zrobić z niego jak najdłuższą analizę. Nie ukrywam, że należy nam się.